Hej, witam Was bardzo serdecznie, mam na imię Martyna, a to jest mój kanał na YouTube. Dzisiaj przychodzę standardowo z paczkami z AliExpress, ale nie tylko, ponieważ mam jedną niespodziankę ze strony Wish. Chciałam spróbować, chciałam zobaczyć, jak tam jest i szczerze mówiąc nie za bardzo mi się to spodobało. Patrzyłam, oglądałam różne, różne rzeczy i jak sobie później porównałam te rzeczy z cenami z AliExpress, to albo jakościowo mi nie za bardzo jednak odpowiadało, albo właśnie cenowo. Jednak te ceny na tym portalu Wish są lekko wyższe. Może nie wszystko, ale to akurat na co zwróciłam uwagę niestety było droższe. Także tą paczkę, z którą dzisiaj przychodzę, kupiłam tam jest taka opcja jak BlitzBuy albo coś takiego, żeby kupić po prostu zakręcić takim kołem i tam wypada nam kilka ofert w zależności od tego, ile ofert sobie wylosujemy, czy to 10, 20, chyba 50 albo 70, nie wiem. Tyle ofert po prostu później mamy w jakiejś super atrakcyjnej cenie. Także kupiłam tą rzecz, zanim jeszcze właśnie wpadłam na pomysł, żeby jednak porównać te ceny z cenami z AliExpress i nie wiem, do tej pory nie sprawdziłam, czy na AliExpress udałoby mi się kupić to taniej, czy nie, także generalnie nie było drogie jak na to, co to jest, więc cena mi odpowiada. Nie wiem, jaka jest jakość, zaraz się o tym przekonamy, po prostu. Więc może właśnie zacznijmy od tej paczki. To jest właśnie taka paczka. Przyszła do mnie DHL-em, także przez kuriera wszystko super. Zapakowana jest, tak jak widać, w folię taką bąbelkową w środku. I weźmy się do otwierania, ponieważ ona przyszła do mnie chyba tydzień temu i tak sobie leży, leży. Nie, przepraszam. Strasznie wolno mi czas leci. Tydzień to chyba przesadziłam, ale 4 dni temu na pewno, także nie wiem, za każdym razem to mówię, ale naprawdę nie wiem, jak ja to robię, że czekam <laughs> z tym otwieraniem. No bo jednak to człowiek chce wiedzieć, za co zapłacił, tak? Co to do nas dotarło. A tutaj nie może. Okej, to są botki, to są buty. Pachną takimi butami z rynku bardzo tanimi i bardzo słabymi jakościowo, takimi najtańszymi. Przebijają nawet przez tą folię, jak tylko otworzyłam, to mi po prostu buchnęło w twarz. Okej. To są takie botki. One mają z tyłu jeszcze schowane tutaj <laughs> takie sznureczki do zawiązania. Są na niewielkim obcasiku, takim rozchodzącym się z dołu. Ogólnie no na razie nie mam... Pierwsze wrażenie jest w porządku, oprócz tego wielkiego napisu Made in <laughs> Made in China tutaj na dole. To mi się bardzo nie podoba, jest strasznie mocno widoczny, błyszczący i po prostu rzuca się w oczy. Dobrze, że obcas jest niewysoki, to nie <laughs> będzie go może tak mocno widać przy noszeniu, nie wiem. Okej, są tutaj z tej strony na zameczek. Ten materiał jest strasznie szorstki generalnie, ale oprócz tego, że mają na sobie jakieś nitki czarne, no trzeba wziąć jakąś rolkę albo szczoteczkę do butów i po prostu sobie wyczyścić. Tutaj na obcasie widzę takie lekkie zadrapanie. Nie jest mocno rzucające się w oczy, po prostu widzę, że jest. Generalnie i tak od chodzenia i od użytkowania po prostu nam się one mogą poniszczyć. Generalnie fajne buty. Tutaj widzę lekko klej wystający. Tutaj w sumie też, w sumie to na całości widzę ten klej. Później Wam wrzucę zdjęcie. Na żywo są bardziej bordowe, są bardziej ciemne, bo teraz widzę na podglądzie, że tam u Was po prostu są one najnormalniej w świecie czerwone, ale nie są aż tak rażąco czerwone, są naprawdę takie bordo, kolor wina bardziej, a nie tam tak jak widać. Także okej. Zamówiłam rozmiar 39 taki jaki noszę, ale coś mi się wydaje, że one są strasznie małe. Jeszcze tak dla świętego spokoju wyjmę drugi but. Ma tak strasznie jakoś brzydko stojącą piętkę, nie? Te są trochę jakby lepsze. No nie wiem, jakbym kupowała buty w jakimś sklepie, nie wiem, CCC czy Deichmann, to pewnie bym się aż tak nie przyglądała. Tutaj wiadomo, że człowiek szuka dziury w całym, no bo jednak one kosztowały 12,50 chyba euro. Także no 60 parę złotych za buty to nie jest dużo. Tym bardziej, że naprawdę wyglądają fason, cóż to jest? Jakiś znowu klej czy coś. Fason, kolor, no wszystko mi odpowiada, tak? One są całe w kurczy w jakimś takim czarnym czymś. Leżały obok po prostu jakiegoś materiału, jakiejś rzeczy, która była czarna i ten materiał po prostu został na tych butach, więc trzeba je wyczyścić. Noski mają takie w szpic. Okej, zaraz zmierzę i zobaczę, czy rozmiarowo są ok. Także zaraz wracam. Buty na nodze prezentują się w taki sposób. Troszkę jak raciczki. <laughs> Ale generalnie rozmiar jest oczywiście za mały, tak jak myślałam. Nie wzięłam pod uwagę tego, że mają ten szpic, który po prostu wiadomo, że trzeba wziąć rozmiar większy wtedy. No, Średnio mi się podobają, jeżeli mam być szczera. Ok, zamówiłam tutaj coś takiego, w takiej formie. Przyszło do mnie z potwierdzeniem odbioru, także fajnie. W bąbelkowej folii jest to rzecz, która ratuje życie i cały czas po prostu wychodząc z domu mam ją ze sobą, nie rozstaję się na krok. Moja poprzednia ta rzecz została niestety zepsuta i musiałam zamówić sobie nową. Więc już nie trzymam Was w niepewności i pokazuję Wam, cóż to do mnie przyszło. A naprawdę jest mi to <laughs> niezbędne do życia. No tak. Hello. Jest to taka butelka na wodę. Jest ogromna. Wydawało mi się, że zamówiłam ją w innym kolorze, ale okej, może się mylę. Wydawało mi się, że wybrałam czarną, ale nie wiem już teraz. Przyszła do mnie w takiej torebce foliowej, którą widzieliście. Jest to butelka o pojemności 1 litra. Jest tu napisane, że może być przechowywana od minus 10 stopni do plus 110 stopni. Jest to materiał, tworzywo przeznaczone do żywności. Także są napisy po angielsku oraz po chińsku. Bardzo fajna, jest naprawdę twardy ten plastik. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo pojemność oznaczoną 100, 200, 300 ml i tak dalej do 1000. Dodatkowo jest jeszcze właśnie tak porządnie tutaj zafoliowana, żeby się nie rysowała w transporcie. Tutaj mamy po prostu z góry taki dzióbek, który sobie wysuwamy i który pijemy. Ustnik jest silikonowy, miękki. Tu dodatkowo jest takie zabezpieczenie, które po prostu, żeby nam ten ustnik nie miał styczności ze światem zewnętrznym. Super, jest bardzo fajnie wykonana, bardzo mi się podoba. Słomka jest gruba, szeroka i mamy tutaj jeszcze dodatkowo instrukcję, jakby ktoś nie wiedział, jak użytkować. Instrukcja jest po angielsku również. Okej. Nie, no fajnie, bardzo, naprawdę kosztowała chyba 5 euro. Czyli tyle, co w sklepie dawałam za moje poprzednie butelki. I naprawdę to jakość wykonania w porównaniu z tamtymi, no to jest bez zarzutu. Bardzo mi się podoba, kolor jest też bardzo fajny. Z takim chwytakiem sobie tutaj, żeby wygodniej ją przenosić. To, że jest litrowa przede wszystkim, to jest bardzo ważne dla mnie, ponieważ zazwyczaj w sklepie można kupić półlitrowe, czasami można trafić na 0,7, no a litrowe jeszcze nie widziałam, także bardzo fajna, jeżeli ktoś używa wody niebutelkowanej, a na przykład z kranu, to bardzo serdecznie polecam. Bardzo fajna, tutaj ma jeszcze wyżłobiony napis firmy. Super.
Polecam, jak najbardziej fajna rzecz. Świetnie, bardzo, bardzo się cieszę. Były jeszcze do wyboru dwie wielkości, pół litra oraz chyba właśnie też 0,7. Dla każdego coś do wyboru, kolory również były różne, także naprawdę śmiało zapraszam do kupowania. Przejdźmy do ostatniej rzeczy, która do mnie, też taka duża paczka, przyszła do mnie z potwierdzeniem odbioru, także też porządnie, tylko zapakowana jest już mniej porządnie, ponieważ w taką zwykłą folię szarą. I ja wiem, co to jest, też na to czekałam, także też nie mogłam się doczekać, żeby to otworzyć, no i w końcu nadszedł ten dzień. Tak, cieszmy się wszyscy, a ja najbardziej. <laughs> Już. Jestem z tym czymś. Gdzie tu jest początek? Jest zaklejona. Tutaj w tej folii. Rozpakowujemy. Dodatkowo jest w takim worku, żeby się nie rysowała, nie drapała. Uuu, hello! Miała jeszcze coś takiego tutaj, żeby się po prostu nie gniotła. Jest to taka torebka. Myślałam, że będzie większa, ale okej. Jest to taka ala skóra krokodyla. Bardzo porządny, gruby materiał, naprawdę jest gruby. Ma lekki gdzieś tam zapaszek, ale nie jest to jakiś problem. Okej, tu są paski. Jeden czy dwa? Dwa paski. Jeden jest taki gruby, z jakimś kłakiem. Jeden jest taki gruby, szmaciany. Okej, fajnie. Drugi jest taki krótki do ręki. Tutaj, żeby sobie przez rękę przewiesić. A ten właśnie szmaciany jest regulowany, można sobie przez ramię ją przewiesić. Bardzo mi się podoba właśnie ta opcja przewieszenia przez ramię, ponieważ no, jest to po prostu najwygodniejsza forma w ostatnim czasie dla mnie. Wystająca nitka, której zaraz nie będzie. Poza tym jakość wykonania paska jest super, ok. Tego małego paska również jest bez zarzutu. Też nie mogę się do niczego przyczepić. A teraz przejdźmy do jakości wykonania torebki. Te tutaj części od zamykania, tutaj ta jedna jest dodatkowo zafoliowana. W środku mamy takie dwie przegródki i jedną dodatkową kieszonkę na zamek. Także też fajnie, można sobie tam schować portfel i czuć się choć trochę bardziej bezpiecznie. Chociaż ta przegródka jest bardzo głęboka, ale wąska. Nie wiem, czy mój portfel tutaj wejdzie, no ale będziemy próbować. Szczerze mówiąc, myślałam, że ona będzie jednak trochę większa, bo miałam zamiar właśnie Przede wszystkim włożyć do niej tą butelkę. Wszystko zgodnie z planem miało iść, a butelka nie ma opcji, żeby tu weszła. Albo po prostu nosić samą butelkę, bo jak wpakowałam tą butelkę tutaj do środka, to już po prostu nic mi raczej nie wejdzie i na pewno jej nie będę w stanie zapiąć. Także to trochę mija się z celem. Chyba że jakoś tak pod kątem, okej, może tak wtedy. No ale to wtedy no średnio to wygląda, będę myśleć. Ona powinna się też przede wszystkim trochę postać i wyprostować. Co tutaj się dzieje? Zaraz, zaraz, bo coś nie mogę dojść do ładu składu. Okej, okej. Ona z jednej strony jest po prostu tutaj mocniej wygięta i wygląda, jakby była coś tutaj źle zaszyte. Ona się po prostu tak zagięła i nie, musi się po prostu rozprostować sama. I wtedy będzie lepiej się układała po prostu. No jest mała, no mała taka torebeczka, szczerze mówiąc. Myślałam, że będzie większa, naprawdę. Tak, No niezbyt, niezbyt to wygląda. Ale w sumie tutaj do noszenia z przodu, no to inna po prostu też byłaby za duża. Zaraz przyczepię do niej na przykład ten pasek na chwilę. I już patrzymy, jak to wygląda. No, no wchodź, wchodź. Okej. Tak. Takiej jest wielkości. Muszę się do niej po prostu przekonać, bo nie tego się spodziewałam. Ogólnie wykonanie jest bardzo ładne, jest to kolor czarny, jeżeli ktoś tutaj ma wątpliwości, bo czasami mieni się na lekki taki czekoladowy brąz. Zależy od światła, ale generalnie jest to kolor czarny. Tutaj jest klej, <laughs> który mi właśnie odpadł. No dobra. Myślę, że nosić będę, bo naprawdę jest bardzo ładnie wykonana i bardzo mi się podoba generalnie. No oprócz tego, tak jak mówię, jak nie kot, to pies. Oprócz tej wielkości, także polecam, jeżeli ktoś potrzebuje takiej wielkości torebkę, niezobowiązującą na co dzień, w której nie trzeba nosić tony rzeczy, to po prostu ta jak najbardziej się nada. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy filmik, za to, że byliście dzisiaj tutaj ze mną. Mam nadzieję, że się za dużo nie nagadałam, bo zauważyłam, że mam do tego tendencję, <laughs> ale generalnie nie wiem czemu. Tak po prostu ze mnie wychodzi. Chcę Wam po prostu jak najlepiej opisać to, co widzę. Także jeszcze raz Wam bardzo dziękuję i do następnego razu. Pa!